Halo, halo, dzisiaj będzie o tym, jak proponować coaching świeżo napotkanym osobom i czy w ogóle proponować coaching świeżo napotkanym osobom. Witam Cię na blogu PROSPERUJ jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. Czasami spotykamy osobę, gdzieś idziemy na jakieś spotkanie nowe, na imprezę, spotykamy kogoś, z kim rozmawiamy i czujemy, kurczę, ta osoba by naprawdę mogła skorzystać z naszego coachingu. Jest takim jakby idealnym klientem, no po prostu czuję, że tutaj mogłabym sobie tutaj rzeczywiście pocoachować i pomóc tej osobie. Czy proponować coaching? W żadnym wypadku nie. Nie proponujemy coachingu, tylko proponujemy co? Proponujemy wstępną, darmową sesję po to, żeby ta osoba zobaczyła, czy w ogóle nadajemy się na jej coacha i żebyśmy my zobaczyli, czy ta osoba nadaje się na naszego klienta. No dobra, to już wiemy, że nie coaching, tylko wstępna sesja. No i teraz, czy oferujemy wszystkim wstępną sesję? Na pewno nie, ale czasami tak. I teraz jak to rozróżnić? Więc gadamy sobie z kimś o fajnych życiowych rzeczach, o sobie, ta osoba też o sobie trochę opowiada i czujemy, że to jest właśnie taka osoba, która by mogła skorzystać. To sama wiem z doświadczenia, bo sama wszystkie błędy już wykonałam w swoim biznesie, że robimy jeden z dwóch błędów. Albo mówimy, słuchaj, to co ty mówisz, to jest absolutnie, nadajesz się na coaching do mnie i proszę, zapisz się do mnie na gratisową konsultację czy na wstępną sesję bezpłatną i tak dalej. I dlaczego to jest błąd? Dlatego, że to może być za szybko, zbyt <laughs> agresywnie, zbyt nachalnie, ta osoba jest niegotowa i tak dalej, i tak dalej, prawda? Albo robimy tak zwaną wycofkę, albo nic nie mówimy, albo zaczynamy tej osobie pomagać i lekko ją coachować w czasie naszej rozmowy, że tak ona wtedy zajarzy, zobaczy, że my, ten wspaniały coach, zadajemy fajne pytania tutaj, dajemy fajne komentarze, no i domyśli się, że może by chciała zapisać się na wstępną sesję. Więc to też nie jest dobre, dlatego że osoba się nie domyśli, a my zaczynamy kogoś coachować bez, że tak powiem, pozwolenia tej osoby trochę, ale też bez gotowości na to tej osoby. Zdajemy za dużo. Jeden i drugi błąd sama wykonałam własnoręcznie. Najlepsze jest pośrodku, jak zwykle, wypośrodkowanie. Najlepsze jest wtedy, kiedy z jednej strony wypytamy trochę tą osobę o to i normalnie po przyjacielsku pogadamy na tematy, które są dla niej żywe w tym momencie, które ją tam obchodzą, o jakichś trudnościach. Możemy też podzielić się trochę kawałkiem swoich doświadczeń i życiowych, jeżeli mieliśmy jakieś podobne trudności.
I wtedy najpierw przede wszystkim powiedzieć, wiesz co, ja jestem coachem, który zajmuje się takimi rzeczami ogólnie, co nie znaczy, że od razu proponuję Ci coaching, ale ja pracuję z osobami, które właśnie mają to i to i tak dalej. I tutaj idzie oczywiście nasza specjalizacja, grupa docelowa, jeżeli ta osoba do tej grupy docelowej pasuje. I milkniemy. I to jest najtrudniejsze do wykonania, to zamilknięcie. Jestem coachem, który się tym zajmuje i pracuję z takimi osobami często. I nie wejście od razu w to, słuchaj, to wiesz, zapisz się do mnie na wstępną sesję. Tylko oddanie pałeczki odbiorcy, potencjalnemu klientowi. Jeżeli będzie zainteresowany czymkolwiek, to powie. To zapyta, jak pracujesz z klientami, albo jacy to są klienci, albo jakie masz rezultaty. Zapyta cię o cokolwiek. I jeżeli wtedy ta oferta wstępnej, bezpłatnej sesji ma wypłynąć, to ona ma wypłynąć z konwersacji i z wykazywanego zainteresowania klienta. Czyli nie pomagamy na siłę, nie wycofujemy się, a z drugiej strony mówimy tak, pomagam takim osobom, pracuję z takimi ludźmi. Jeżeli temat zostanie podjęty, to wtedy możesz powiedzieć, jeżeli chcesz, możesz zapisać się do mnie na wstępną sesję, spotkamy się na 45 minut czy godzinę i sprawdzimy, gdzie jesteś w danym temacie, rzeczywiście, czego potrzebujesz, zobaczysz, jak ja pracuję, doświadczysz tego. Z drugiej strony też ja zobaczę, czy ty, drogi odbiorco, drogi kliencie potencjalny, nadajesz się na mojego klienta, bo pracuję tylko z osobami, którym czuję rzeczywiście, że mogę pomóc. I wtedy to jest na luzie, i wtedy to jest na miękko, i wtedy to jest jednak konkretnie, bo jednak powiedziałaś, powiedziałeś, czym się zajmujesz i wypływa to z obopólnego zainteresowania. Wtedy nie czujesz, że cokolwiek nikomu sprzedajesz. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Do zobaczenia.